Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Uncompromising Mode. W ogóle, o, jaki piękny skin, w ogóle bardzo dziwnie się nagrywa przy świetle dziennym. Jak ja zawsze, jak wiecie, e, po świetle mogliście poznać, nagrywam przy sztucznym świetle, więc jakoś tak dziwnie patrzeć. E, boję się trochę, że mam prześwietloną twarz, ale no już trudno. Otóż, co byśmy dzisiaj chcieli zrobić? Chciałbym zacząć już przygotowywać na Ancient Fuel Weavera, aczkolwiek, e, no Ancient Fuel Weaver jest to bardzo duży przeciwnik. A bardzo duży przeciwnik wymaga bardzo dobrego przygotowania, więc dzisiaj będziemy robili wszystko w kierunku tego, żeby go powoli tak już zabić. Tak sobie w ogóle myślę, że można to zdekwipować, bo nie będziemy przecież marnować tak znakomitego przedmiotu. E, I żeby właśnie pokonać tego przeciwnika, będziemy po pierwsze potrzebowali bardzo dużo Marble Suite. I tak myślę, że z pięć sześć byłoby tak co najmniej mm, w porządku. Więc to oznacza, że będziemy teraz musieli niestety farmić marmur. E, ale tak jeszcze nim będę chciał farmić marmur, to interesowałoby mnie jakiś pancerz, ale no widzę, że klasycznie nie mam żadnych skin, pig skinów, więc no trzeba będzie tutaj nieco pokombinować. O, mamy tutaj linę w ogóle, jakie bogactwo. Mm. Ale w ogóle właśnie przed Fuel Weaverem mamy piekielnie dużo różnych rzeczy do załatwienia. E, bo co my musimy, słuchajcie, załatwić? E, musimy na pewno zabić gęsiołośki, musimy podfarmić trawiaste gekony i pszczoły, żeby zrobić sobie super jedzenie na sanity, bo myślę, że ta potrawa właśnie z dwóch mięs liściastych i z dwóch miodu nie dostała nerfa. E, Musimy wyfarmić chore ilości marmuru, mm, żeby zrobić pan, pancerze. Musimy farmić gęsiołośki, żeby zrobić weatherpane'y. E, amulet chyba będę mógł od razu zrobić, czy nie mam złota w bazie? Mm, wydaje mi się, że mogę nie mieć złota. E, gdzie ja złoto trzymam normalnie? To wydaje mi się, że to powinna być ta albo ta skrzynka. Aha, dobra, tutaj powinna być ten honeycomb, mnie trochę zmylił. Aha, czyli złota również nie mamy, więc niestety go nie wytworzymy. Zaczniemy od e, posadzenia tego dziadostwa, bo to dziadostwo będzie rosnąć no wiecznie, no ale e, ile razy będziemy musieli je skopać, żeby wyfarmić dobrą ilość? Mm, dużo. To jest najlepsze określenie, bo mamy tutaj aktualnie sześć sadzonek, więc jak je wszystkie pościnamy marmurowe drzewa, to będziemy mieli dwanaście, czyli jeszcze raz, czyli jeszcze raz. No to musimy tak z trzy cykle przelecieć, więc o Boże. Przed Fuel Weaverem czeka nas jeszcze bardzo dużo <laughs> czekania, choćby na sam marmur. Ale nim to, to może byśmy jeszcze chętnie bym e, świnie trochę potłukł. Jak? To będę improwizował. E, najchętniej bym po prostu odciągnął jedną albo dwie. Mm, i je po prostu manualnie pozbijał. No. Nie chcę tutaj za bardzo ryzykować swoim życiem, e, więc nie chcę tutaj się bawić w jakiegoś turbo O P kozaka. A, super. Oj, oj, nie, to jest za dużo świnek. E, to jest zdecydowanie za dużo świnek. Tutaj jakiś taki mały przeciwnik, który by się nimi zajął, by się przydał. E, bonjour, witam pana bardzo serdecznie. E, dobra, to podtrzymajmy może trochę te świnie. Ona się tutaj porage'uje. E, jak pięknie.
<clears throat> Ale nie, nie podłapała stunlocka, nie wiem, czy to coś ma związanego z tym modem. No ale dobra, no więc będziemy teraz sobie powoli prześladowali gatunek świński. E, zamiast tego, e, no niezbyt wydajnego narzędzia możemy w sumie sobie wziąć po prostu... Ty! Ono zjadło hambata! Ona teraz wchłonęła jego moc. <laughs> No to w sumie obrażenia jej za bardzo nie skoczą, <laughs> ale spoko. E, a, nie dają się za bardzo odciągnąć od reszty świnek. No proszę, patrzcie państwo. Ciekawe, ciekawe. Jakby e, normalnie one odchodzą od gracza. E, odchodzą od gracza, bo nie chcą właśnie, żeby stał on za blisko nie, e, świni. Ale tutaj w momencie, w którym się już oddalą na taki dystans, że od reszt-, reszta świń nie zareaguje jak zaatakują, no to już nie uciekają aż tak. Ciekawe całkiem. Dobra, to myślę, że to tak po dwie je sobie będziemy brali. I gdzie jeszcze musimy się udać? Musimy się jeszcze udać na lunarną wyspę. E, musimy udać się do jaskiń po części starego szkieleta, więc jest strasznie dużo takich, wiecie, różnego <laughs> rodzaju atrakcji nas czeka. O, jeszcze kozły woltowe trzeba zabić. E, no, widziałem przynajmniej, że mechanizmów mamy wystarczająco dużo, więc tyle dobrego w tym złym wszystkim. Jeszcze jakiś healek lepszy by się przydał. O, dzień dobry. No i teraz będziemy mogli żyć z jakimś kaskiem na głowie, nie? No ale niestety będziemy chyba zmuszeni do manualnego wybijania świń e, do końca serii. No ale trudno, nie? Mm, dobra, cztery też trochę dużo. Mm, to jeszcze jedną byśmy sobie wzięli. Możemy właśnie decydować o tym, ile świń za nami pobiegnie po prostu, e, dając jednej wykonać atak, a drugiej nie. Proste jak drut. E, dobra, tutaj możemy tylko jedną lepę sprzedać. Tutaj mogliśmy dwie. Mhm. Dobra. Bonjour, bonjour. O, jak pięknie, kolejny pigskin. No tych pigskinów trochę bym sobie chętnie wyfarmił, no bo jednak to się przyda nam zwyczajnie do szczęścia, no i też do <laughs> jedzenia. E, mięso normalne nam się oczywiście przyda. E, ja tu sobie wytworzyłem wcześniej kilof, to jeszcze sobie trochę lodu nałupiemy, to będziemy mieli jakiś wypełniacz i będzie to... Czy... Naprawdę ty, gościu, już się na mnie zagrowałeś? Weź się uspokój czy coś. E, możemy chyba sobie zgarnąć jednego po prostu też Monster Meata, to też nie będzie złe rozwiązanie, bo po prostu no Monster Meat też ma jakieś tam wartości mięsne, a jednocześnie mm, jednocześnie nie stworzy nam chyba od razu, nie pamiętam dokładnie, ale chyba przy garnku możemy go zastosować jeszcze jako mięso. Jakby tutaj wrzucamy też normalne mięso, które służy jakby, żeby zmniejszyć tę truciznę. No, ja tak niezbyt rozumiem jeszcze te systemy, no ale tutaj mniej więcej jako tako, nie? E, to może zacznijmy w sumie od gęsiołosi, jako że to są e, przeciwnicy, których możemy zabić tylko podczas wiosny, a wiosnę właśnie mamy. E, I od kóz woltowych, bo na ich respawn też będziemy trochę czekać, więc jakby zacznijmy od tych rzeczy, które jeżeli nie wejdą, no to będziemy musieli jeszcze poczekać, więc żeby po prostu potem czekając móc zrobić jeszcze coś innego. Logiczne chyba.
Tylko jeszcze więcej bym e, macuszek. O właśnie, jak pięknie. To chyba jeden z najlepszych przepisów, bo mamy aż dwa śmieciowe itemy. Możemy to potem mieć ładne sto pięćdziesiąt punktów głodu. Nice. E, dobra. My cały czas nie mamy żadnej trawy. Żadnej! Ale mamy tutaj jakąś jedną linę, która tutaj sobie tak totalnie leży, to sobie weźmiemy. No i teraz jakiś pancerz mamy przynajmniej na głowie. E, tutaj były właśnie jakieś pojedyncze gekony, ale one tutaj cały czas żyją. Dobrze, dobrze. Chcemy też gekony pozabijać? No tak, to już mówiłem. Liściaste e, mięso na tę fajną e, galaretkę. E, to co? Widzimy się przy gęsiołosiu. No i mamy gęsiołośka. No bonjour. Tutaj gdzieś powinien się chłop znajdować. E, u, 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 dobra, widzę, że mamy jego młode. No to w sumie wystarczy, ale w ogóle śmiesznie się zaspiło tutaj. Tak dosyć hmm, niestandardowo. My jeszcze nie biliśmy jego chyba młodych na świecie. Trochę mm, smuci mnie brak tutaj jakiegokolwiek, w sensie, że nie możemy założyć pancerza, ale no już trudno. Ło, to było szybkie. Strzelmy mu z tego. Ciekawe, co się stanie. Możemy w sumie poprześladować pojedyncze gęsiołośki i na tej zasadzie też zabić e, głównego, no bo po prostu to też e, jest nieco szybsza opcja, bo jakby z dwóch małych gęsiołośków dostaniemy tyle piór, ile z dużego. To tylko że problem jest taki, żeby je e, przyszpylić do rogu mapy, ale no to też jest możliwe. Ale śmieszne. <laughs> No śmieszna taka całkiem brońka, polecam. Ty! Dzięki go! No na ciebie zawsze można liczyć. No dobra, trochę mniej może, ale jakby no widzicie, że jest to całkiem e, wydajna metoda. Co, pojawiła się matka? Pojawiła się matka. No bonjour, witam panią bardzo serdecznie. No będzie pani klepana w tym momencie. Dobra, tylko ostrożnie tutaj. Dobra, na trzy będziemy ją bili, wiecie, żeby też tutaj nie bawić się w jakieś kozaczenie. E, więc tak, bonjour. <laughs> W ogóle ta świnia tutaj ma tak bardzo wywalone. E, dobra, niestety ta matka jest przypisana bezpośrednio do, e, do tej tutaj lokacji, więc ona nie będzie wychodziła za bardzo z tego domku, więc trzeba tutaj biegać jakby w określonym miejscu, żeby ją e, zabić. Bo jakby jeżeli wyjdziemy poza jej terytorium, to wtedy ona zwyczajnie stwierdzi, że no ma nas gdzieś i ojoj, dziewięćdziesiąt obrażeń. Zabolało, zabolało. Totalnie zabolało. Dobra, weźmy sobie tamtego pigskina. Mm, I może tak jak mówię, grajmy ostrożnie, a nie tutaj się kozaczymy na cztery. Oj, super, sprzedała jeszcze lepę tamtej żabie. Lubiłem tę żabę. Pomagała mi. Dobra. Raz, dwa, trzy. Unikamy. Raz, dwa, trzy. Unikamy. Raz, dwa. Dobra, tutaj jakoś tak dziwnie wyszło. Raz, dwa, trzy. Bierzemy co nasze. Dobra, liczmy też może jej uderzenia. To było drugie uderzenie. Trzecie uderzenie. Czwarte uderzenie.
No i jak pięknie. Pierwsze uderzenie. Dobra, ona się teraz, e, no, ona teraz troluje, więc no teraz liczenie nawet za bardzo nie pomoże. No chodź tu. Naklepię twoim dzieciom, to się, no. A nawet ciężko naklepać jej, jej dzieciom, bo coś tak ostrożniejsze mi się wydają. Mhm. Bonjour. Dobra, zryknęła. Pierwszy hit. Drugi hit. Trzeci hit. Teraz może już ryczeć, ale nie będziemy ryzykować. I to był czwarty, dobra. Teraz możemy bić do końca. Elegancko. Mm. Mm. Pierwszy hit. Drugi hit. Chyba coś się pomyliłem, ale trudno. Trzeci hit. Skończyła się moja brońka. No właśnie, pomyliłem się, ale już trudno. Pierwszy hit. Drugi hit. Trzeci hit. I czwarty hit. Dobra, teraz do końca. Nawet jeżeli się pomylę, to jeszcze mamy tyle H P, że możemy przyjąć jedną lepę, no ale <laughs> wiadomo, że wolałbym no nie spadać poniżej, nie spadać z moim H P do szesnastu punktów, <laughs> wolę mieć raczej sto, sto sześć, nie? A no też ta matka już zaraz padnie. Tylko no jeszcze młode, miejmy nadzieję, że młode tutaj, no tak jak już mówiłem, nie klepaliśmy jeszcze młodych na tym świecie, więc no mam nadzieję, że nas nie zaskoczą. E, dobra, wiecie co? Wstrzymamy się jeszcze z biciem, zabiciem matki e, i zajmiemy się najpierw Shadowem, bo matka jest na dwa hity, więc no to wiecie, easy peasy. Natomiast Shadowy podczas bicia małych gęsiołosi to nie jest raczej dobry pomysł, więc no może najpierw się ich pozbądźmy, to dwadzieścia aż bije, mateńko. Ach, no cóż, c'est la vie, jak to się mawia. Eee, będziemy mieli na miecz nocy. Mm, dobra. Jest jeszcze kwiatka, podnieśliśmy na tasy, czy bonjour. Unikamy. I młode się teraz rage'ują. Bonjour. Pyk, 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 pyk. Mhm. Biegniemy za młodymi i teraz oklepujemy je. Dlaczego nie zabijemy? Ale wiecie. No teraz go śledzić, żeby go już teraz na pewno dojechać. No też za, no właśnie, był jeszcze na hita, to mogliśmy w sumie przycisnąć, chociaż z drugiej strony, po co tutaj ryzykować H P w zamian za, e, no, po co ryzykować H P w zamian za to, żeby zaoszczędzić trochę czasu. Hmm. Dobra, będziemy śledzi-, śledzili tego, którego już biliśmy. No, zawsze są na hita, lol. Ale dużo tego. Przynajmniej nie będziemy głodować, nie? Dobra. Pierwszy, drugi. Wolałbym ich nie zabijać przy wodzie, bo no to nie jest zazwyczaj dobry pomysł. Ale ten się tak w miarę chyba dobrze ustawił, że to powinno wyjść dobrze. No właśnie, jak pięknie.
I się chłopiec zrage'ował. Dobra. Ale dobrze, że mamy jednak te Ibrelle, bo teraz no te gęsiołośki jednak przyzywają pioruny i gdybyśmy jej nie mieli, to byśmy już dwa razy dostali piorunem, a no jak się okazuje tutaj no W X nie ma żadnego stonksu w związku z tym, że zostanie piorunem, więc trochę niefajna sprawa. W ogóle ja nie mam pojęcia, ile my mamy piórek w bazie, więc chyba będziemy musieli jeszcze pójść poprześladować jednego chłopa, no ale trudno. Chociaż szczerze mówiąc, tak jak mówię, wolałbym tutaj pójść po prostu mm, zbić dwa małe, jakieś takie pojedyncze znaleźć, e, zamiast się bawić z całą matką, bo jednak matka no ma dosyć sporo H P, jak się okazuje. No tutaj mamy e, Glomorgo, bo go nie, ani razu nie złapaliśmy, no to tutaj zostawił trochę swoich odchodów, fajnie. Chociaż wątpię, żeby one tutaj nam odnowiły aż czterdzieści H P, chociaż no kosztem pięćdziesięciu poczytalności to nie wiem, czy byłbym <laughs> zainteresowany taką, no takim dealem, nie? Eee, dobra, no to co, widzimy się przy kolejnym gęsiołośku. No i mamy kolejnego gęsiołosia, tylko że właśnie problem teraz się pojawił taki, że mnie Ibrella zaczęła przeciekać. Na to, że Ibrella przecieka, no to właśnie taka, wiecie, dosyć <laughs> średnia opcja. E, więc tutaj będziemy, myślę, speedrunować tych chłopów. E, jakby po prostu go wyciągniemy gdzieś na bok, tak samo zrobimy z kolejnym i nie będziemy się tutaj bawić już w pełnoprawne e, starcie, tylko no będziemy tutaj kombinować. No bo jak widzicie, em, no. <laughs> Jeszcze dwa, trzy takie ataki i spokojnie go zabijemy. E, tylko że, no dobra, chyba jednak będziemy musieli go do ściany e, przy... zbugować. Mhm. Hopie ty jełopie. O, jak pięknie już było. Jak się tutaj zachowasz, chłopcze? No i pięknie. I mamy zabitego kolejnego młodego. Ile mamy teraz piórek? Mamy jeszcze z dwa bazie, to jeszcze z dwa małe gęsiołosie. Boże, ile my tego musimy dziadostwa zabić, wiecie co? To my chyba będziemy musieli niestety się wrócić do bazy w trybie <laughs> pośpiesznym, biorąc pod uwagę to, że no dosyć średnio się nam żyje w obecnej konfiguracji. O Boże, jeszcze choroba. Choroba by to. Dobra, zbijmy chociaż to przemoczenie. Mm. O Boże, dobra, musimy totalnie wracać. <laughs> E, dobra, to jeszcze nam trochę odnowi statystyk. No nie są to jakieś boskie ilości, ale zawsze no jest to to pięć chyba było, albo dwanaście tam. Właśnie Meat Steel całkiem sporo odnawiał tych statystyk, więc całkiem spoko opcja. No więc e, idziemy teraz, no, mm, ogarnąć Ibrellę, ogarnąć statystyki i wracamy na farmienie gęsiołośków. O, jak pięknie tutaj wszystko poodrastało, aż miło popatrzeć. Mm, dobra, to może tutaj powrzucajmy rzeczy. Mm, ale zacznijmy oczywiście od naprawienia naszej Ibrelli. O, jak pięknie.
No i teraz mamy ochronę. Teraz jeszcze się wysuszyć. I jest pięknie, można by rzec. E, to można spalić. I w sumie to by mnie e, namiot interesował. Tylko czy tutaj... O Boże. Pigskin, bonjour. Chętnie ukradnę, chociaż jestem na dwa hity, to wypadałoby nieco uważać. E, aby założyć pancerz tak na przykład. E, żeby tutaj no, nie dostać e, bardzo agresywnie w mordę. Bo tutaj lubię dawać w mordę, z tego co mi wiadomo. E, czy tutaj jeszcze... No tutaj gdzieś jeszcze powinny się znajdować jakieś fajne ilości, myślę właśnie e, silku. O, trzy sztuki. A my mamy teraz pięć, to jeszcze jeden silk i będę szczęśliwym człowiekiem. Bo to już nam chyba starczy na namiot, który no e, jest super do odnowy wszelakich statystyk. E, dobra. Grunt, że kichamy <laughs> nie na matce. No i jak pięknie. Full H P, dobra, full sanity nas nie interesuje. A, full H P. Wziąłem sobie e, ten, pozostałe ilości e, piór gęsiołosia, żeby zobaczyć, jak my z tym aktualnie stoimy. Potrzebujemy jeszcze dokładnie trzy sztuki. No więc e, pora się tym zająć i właśnie w tym momencie dotarło do mnie, jak wielki błąd popełniłem. Możecie się spytać, jaki to błąd. Otóż nie polowaliśmy na Walrus Campa, a w związku z tym, że nie polowaliśmy na Walrus Campa, nie mamy pewnie drugiego Walking Cane'a, w związku z tym będziemy mieli tylko jedną berło teleportacji, co jest dosyć mało na tego dziada, a biorąc pod uwagę, że zima no dopiero się skończyła, <laughs> no to ciężko, ciężko, chociaż no też trzeba by policzyć, ile to <laughs> będzie rosnąć. No więc tak, czeka mnie długo, długie sesje nagraniowe, ale postaram się wam te wszystkie przygotowania, które potrwają na pewno dosyć długo, skondensować, wiecie, jeden, dwa odcinki, no trzy ewentualnie. <laughs> E, no więc jak widzicie, mamy nagotowane duże ilości żarcia, wracamy na gęsiołosie, widzimy się po raz kolejny u gęsiołosi i potem pewnie jeszcze skoczymy e, do, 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 do kogo skoczymy jeszcze? Skoczymy do kóz woltowych, żeby chociaż dzisiaj te weather painy dokończyć, nie? Co tak szczeliło? Macka, dobra, nieważne. No i jak pięknie. Bonjour panu, witam pana bardzo serdecznie. E, czy to są trzy pióra? Nie, to nie są trzy pióra. Wiecie, że gdyby to jedno pióro nam nie wypadło, to już byśmy mieli koniec z gęsiołosiami? Ale tak to jeszcze musimy jednego zabić. Salawi! Widzę, że ten chłop w ogóle jest już bardzo ładnie obity. Cieszy to moje serce niezmiernie. W ogóle tak sobie myślę, nie? Że ja sobie gram niby te, e, wiecie, dodatkowe ustawienia, ale tak naprawdę ja jakby nie bawię się w te <laughs> nowe rzeczy do momentu, w którym e, gra mnie absolutnie do tego nie zmusza. Nawet jak mnie do tego zmusza, jak choćby przy burzy śnie, śniegu, przy śnieżycy, cały czas zapominam nazwy śnieżycy, e, to cały czas jakby gram po swojemu i pomimo tego, że mógłbym mieć przedmiot, który by mi dał jednocześnie ochronę przed zimnem i jednocześnie ochronę przed jakby śnieżycą, to nie robię go. Dlaczego? Nie wiem, jakby trochę Dziwne to jest, tak sobie myślę, ale no, bo tak przyszło mi to do głowy odnośnie tego, że teraz mamy chorobę i z tego co ja wiem, to moglibyśmy w zakładce chyba, że chyba nauki albo coś takiego wytworzyć oczyszczacz powietrza ze skóry grzybuchy i to myślę, że mogłoby być całkiem fajna opcja, bo jakby chroni mnie przed tą chorobą, chociaż z drugiej strony właśnie czy ta choroba jest warta e, skóry grzybuchy? No chyba nie, ale moglibyśmy te maski na przykład też powytwarzać, bo tutaj mamy dostępne maski, ale nie, jeżeli nie mamy odkrytej maszyny nauki, no to niestety salabi. E, w sensie, no teraz wam nie pokażę. E, to po kozach woltowych może wtedy. No i dobra, teraz pytanie, gdzie były te kozy woltowe? Cholera, dobra. Użyjmy takiego fortelu, ale one chyba były tak tuż przy lesie, mi się wydaje. Że właśnie, o właśnie, bonjour, moje kuski piękne. No ale niestety z walką, no naprawdę, to jest to pióro. Ja go po prostu nie zebrałem, a dopnął nam pewnie z tamtego, tamtego, tam, tam, tam. Możemy tu jakiegoś... O, możemy, nice. O drzewo się go udało zbugować. E, dobra, to moglibyśmy go nawet w sumie <laughs> dodżować. E, czy e, są takie rzeczy, czy nie ma takich rzeczy? My ogólnie byśmy potrzebowali, słuchajcie, aż dwa rogi kozy woltowej. Mamy na nie jakieś dwadzieścia pięć procent szans, więc no nie jest to za dużo. Ale no mam nadzieję, że nam się poszczęści. Tak na przykład inaczej niż przy serii z Wigfrid, gdzie tam chyba zabiliśmy ich z trzynaście, coś takiego. Ich było strasznie dużo zabitych przez nas, a pomimo tego się żaden nie zrespił. Dobra, to wiemy, gdzie jest jedna grupa, ale może być jeszcze gdzieś druga. Więc jeszcze rzućmy szybko okiem, czy gdzieś tutaj może nie kicają, żeby jakby z tamtych nam nie wydopiło, to byś, żebyśmy wiedzieli, że mamy też jakąś drugą opcję. A też jeszcze trochę do tej nocy jest, więc no mam... Chociaż no nie, lepiej wykorzystać w pełni tę noc do, no, do bicia tych kus, nie? No to dobra, załóżmy, że tam ich <laughs> nie ma. Bardzo profesjonalnie. Ty w ogóle, jak ten las tak eksponuje jakby. W sensie tutaj jakby no już dawno nie powinno być tych drzew, a one tutaj jeszcze się wpierdzielają na nie swój biom, gościu. Okrutniku jakiś. Dobra, lecimy z typami. sześć hitów na start. Aj, dobra, pięć. My bad. Ale mam tyle H P, że mogę sobie kuskę przytankować na spokojnie. <laughs> Halo. No super. Czy ja tu wydopił róg? O, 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 dobra, mamy pierwszy róg. Zaczyna się całkiem w porządku. Mm, teraz jeszcze, żeby drugi dropnął. Kichanie i dodżowanie jednocześnie. Multitasking się załączył.
Kaktusie. Dlaczego mnie kaktus troluje? To nie Terraria, żeby mnie kaktusy zabijały. Halo. No właśnie. Dobra, e, mamy jeszcze dwa, dwie kuski do zabicia, bo musimy jakby jedną zostawić, żeby populacja mogła się odrodzić e, bez naszej ingerencji, bo teoretycznie no można by wszystkie zabić, tylko potem trzeba by w wiosnę, czyli w sumie w te pół roku, co my ją teraz mamy, się bawić dodatkowo. Dobra, ostatnia koza woltowa. Wierzę w ciebie, kozo. Wierzę w ciebie. Dawaj to. Dawaj, co tam masz. Dawaj róg kozy woltowej. Bo nie chce mi się... I, i, i nie mamy, super. A to jest jedyna. Ostatnia przeżyła. Dobra, jeszcze sobie poszukajmy tam, czy nie ma jeszcze jakichś kóz woltowych może. Mm. O, lol. Jest specjalny dźwięk, kiedy się bardziej oddali mapę? To nie wiedziałem, dobra. Idź mnie pan z tą... To nie Hamlet, żeby mnie tutaj kichał. Halo. Dziękuję bardzo. No ale nie ma tak, jak się spodziewałem właśnie tutaj większej ilości kóz woltowych. Więc no teraz musimy odczekać jakieś pięć dziesięć dni, żeby się one wszystkie z powrotem zregenerowały, żebyśmy mogli sobie wytworzyć drugi róg kozy woltowej. Teoretycznie no na jednym by dało radę to ogarnąć e, Ancient Fuel Weavera, na jednym Weather Pane'ie, ale też wolę, tak jak już mówiłem, e, grać bezpiecznie i będziemy jakby cisnąć te przygotowania bardzo intensywnie, żeby jakby sama walka przebiegła tak w miarę gładko. A ja właśnie ogarnąłem, że darni, która tutaj się znajduje, to jest darni z dżungli z Shipwrecked. Huhu, jak ładnie. Mam jeszcze taki jeden głupi pomysł. Możemy jeszcze sprawdzić ten biom do końca, bo nie mamy go jednak w całości odkrytego. Czy tutaj nie ma jeszcze jakiegoś może marmuru dodatkowego, no bo no ten jedna tutaj, no w sumie ją też można rozkopać, chociaż no... O, tutaj pająk był. That was kinda unexpected, ale okej. Dobra, gościu, idź stąd. Gościu. Czekajcie, mam pomysł, jak go sprankować. Dobra, nie udało się. Chciałem go nasłać tak, żeby skoczył w te e, bizony, a to no nie skończyłoby się dla niego najlepiej. Chociaż teraz sobie myślę, że nawet te trzy marbla to mogłoby się wydawać mało, nie? Ale jakby z pomocą trzech marbla to my zwiększymy przyrost pięćdziesiąt procent szybciej, więc no może uda się ograniczyć ilość cykli, które będziemy musieli e, przelecieć i przekopać. Mm. Chociaż no jakby tutaj się trafiło jeszcze więcej marmuru, to bym absolutnie nie narzekał, ale no chyba nie ma, nie mamy tego szczęścia. No chyba nie, wszystko poszło niestety na Bee Queen. No i tak. Więc po dzisiejszym odcinku, po tak długim czasie, a jeszcze chwilę, jeszcze jeden item muszę sobie zgarnąć, szybciutko, dobra, teraz już wszystko jest, możemy wytworzyć jednego Weatherpane'a.
Boli to, jak to jest drogi przedmiot, no jakby... Hmm. No co prawda mamy już od razu piórka na drugi, więc tylko jeszcze jeden róg kozy woltowej będziemy mieli drugi, no ale widzicie, że no te przygotowania <laughs> raczej trochę potrwają. Co w następnym odcinku? Myślę, że w następnym odcinku e, trochę tak to już pospeedrunujemy to bardziej e, i ogarniemy Księżycową Wyspę. Myślę, że ogarniemy też jaskinię, czyli takie, wiecie, żmudne kopanie i pobawimy się jeszcze nieco w inne itemy, które oczywiście są potrzebne do naszego Worldpaina. A tymczasem dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i do usłyszenia w następnym odcinku na kanale. Cześć!